W środowe popołudnie na placu na tyłach Wojskowego Centrum Rekrutacji spotkała się młodzież, wojskowi, przedstawiciele władz oraz organizacji patriotycznych, aby uczcić pamięć rotmistrza Witolda Pileckiego. Spotkanie organizowane pod hasłem Zapal znicz rotmistrzowi odbywa się rokrocznie 25 maja w rocznicę śmierci rotmistrza. Podczas uroczystości zgromadzeni wysłuchali notki biograficznej Pileckiego oraz wspomnień z akcji majora Bernaciaka pseudonim Orlik, mającej na celu wyzwolenie więźniów przetrzymywanych przez UB w Puławach.
Witold Pilecki, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego. W 2013 roku został pośmiertnie, niestety, awansowany do stopnia pułkownika. Współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej oraz żołnierz Armii Krajowej.
77 lat temu, 24 kwietnia 1945 roku, major Marian Bernaciak, Orlik, podjął decyzję o zaatakowaniu więzienia UB w Puławach, w którym uwięzionych było ponad 100 żołnierzy podziemia niepodległościowego. Wobec nasilających się w kwietniu akcji UB zdecydował się na bezpośredni atak na siedzibę Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w celu uwolnienia więzionych tam w strasznych warunkach i torturowanych dziesiątków żołnierzy podziemia oraz członków ich rodzin.
Pilecki z własnej woli spędził 947 dni w obozie koncentracyjnym Auschwitz, czego efektem były pierwsze unikalne raporty o Holokauście zwane raportami Pileckiego. Oprócz wysłuchania biografii organizatorzy przygotowali także część artystyczną, w której udział wzięli uczniowie Dęblińskiej Szkoły Orląt, wychowankowie puławskiego MDK-u oraz lubelski muzyk Krzysztof Dadej-Colombo.
Wrócą chłopcy z wojny jak należy. Niech nam każda wierzy i żołnierzy. Czekajcie, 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 czekajcie.
Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać.
Wcześniej nieznany, usuwany z kręgu słów. Byłeś jak diament, który błyszczał pośród kul. To, co najgorsze, przeżyłeś właśnie tu. Od swoich braci, towarzyszy twardych głów. Tylko jedno mogę zrobić tu: podziękować Ci za każdy trud, za każdy ból i naprawiać to, co jest dziś złe, co kładzie cień, by nie wrócił koszmar tamtych dni, straconych chwil w naszym polskim śnie.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.